My, pierwsza brygada, o, gromada, na sztos! O! Stary! Stary!
No.
Tam jest na sztos czy na stos?
W twoim przypadku może być nawet na sztorc. Naprawdę niewiele to zmieni w twoim patriotyzmie.
Ale mi dzisiaj dobra zupa wyszła. Zdechniesz, jak zjesz.
Mam nadzieję, że długo się nie będę męczył.
Taka gęsta, wiesz?
O. No, pewnie znowu gipsem zaciągnęłaś. O, ma.
A.
Bilans jak marzenie. Widzisz? To nie o nas. <laughs> O, masz, masz.
Hmm? Co?
Proszę bardzo, proszę, proszę, proszę.
No.
Znowu polski bank Niemcom sprzedali. Widzisz? Widzisz, do czego to doszło? Jak? Przecież to oszaleć można.
A po co Niemcom polski bank? Weź!
Jak to po co? Jak to po co Niemcom polski bank? Jak to po co, kobieto? Żeby złotówki nam germanić.
Przecież oni tam mają euro.
Nie euro, tylko euro. Euro! Przecież to brzmi prawie jak Hände hoch.
Już nie denerwuj się. Obiad zaraz się, się ten, się, wrzut ci się odezwie, będziesz piszczał do rana.
No, co dzisiaj? No, jak mi się wrzut odezwie, to ty będziesz piszeć do rana.
No, chciałabym.
Co tam dzisiaj naszykowałaś?
A, żurek i ruskie.
O! Niemcy w banku, Ruscy w kuchni. To już nie można normalnie polskiego kotleta zjeść?
Ale w Tesco tylko niemiecka wieprzowina była. Znowu byś dostał wysypki.
Żeby w naszym polskim Tesco, żeby w naszym polskim Tesco nie można było kupić polskiej wieprzowiny, przecież to jest jakiś szwindel. To jest jakieś świństwo i szwindel. To jest jakiś spisek międzynarodowy, rozumiesz? Nic, jak, jak tak można, no? O, naprawdę dobrze, że mój ojciec tego nie dożył. On zawsze powtarza, najważniejsza w rodzinie jest tradycja.
Ważniejsza w rodzinie.
I gdzie to jest tradycja, powiedz mi? Gdzie to jest tradycja tradycyjnej polskiej świni nie można kupić w tradycyjnym polskim sklepie?
No. Dobrze, że nie dożył, bo jakby dożył, to by umarł.
No.
Józek, obiad!
Idę.
Chodź, maleństwa, chodź.
No. Co dzisiaj?
Żurek i ruskie.
O, ruskie lubię.
Słyszałaś?
Co?
Lubi ruskie. Lubi ruskie. Od razu widać, że siedemnastego września rodzony. Oj, matka, mogliśmy to lepiej wycyrklować.
Jezu, już ty tam miałeś głowę do cyrklowania.
Bo młody byłem, głupi, poniosło mnie w tym naszym polskim przężycie.
Dobrze, że cię w kukurydzy nie poniosło.
A żebyś wiedziała, bo byś miała kaczany na plecach poodgniatane. <laughs> Byśmy mieli w domu dzieło sztuki. Była ta dom, dama z tym, z, z tym, z tym gronostajem, by była dama z tym, z tym bobrem i by była dama z kaczanem.
No. O.
Też jest dama z kaczanem. Kaczan jak malowany, zobacz, o.
No.
Ale dobre, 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 gorące. Na żołądek dobre, na kaca dobre.
O, żałuję, że kaca nie mam. Oj, ci powiem, przy tej twojej kuchni to normalnie w alkoholizm można popaść. Do śniadania pół litra, do obiadu pół litra, do kolacji ćwiartkę co najmniej trzeba zrobić.
A jeszcze jakbyś chciał w nocy podejść, to małpkę trzeba zrobić.
A jak? Musisz popić.
Trzeba.
Ty, ale ładnie ci w tej koszuli ze ścierek, wiesz?
No.
Mama? Wiesz co, bo ja nie wiem, czy ja z tych spodni komunijnych nie wyrosłem. Wiesz, ciasne trochę są. Może byście mi kupili jakieś.
Po co ci nowe spodnie? Przecież do, dobrze w nich wyglądasz. Może ciasne, ale...
No coś ci, no coś ci na pewno urosło.
Ech. Rośniesz, bo ty bez sensu rośniesz, człowieku. Mógłbyś się już zatrzymać. Albo tylko w górę, a nie. A.
A coś mnie oczy łzawią, to chyba
Co ty tam drapiesz?
No.
na rozpuszczalniku.
Jest na rozpuszczenie.
Co ty tam drapiesz, pytam, co ty tam drapiesz, co ty drapiesz po tym talerzu, co ty mięsa szukasz? Nie ma mięsa! Drapie, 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 tam jest róża na dnie, piękna róża, dwanaście talerzy miałam, trzy mi zostały. Drapie, drapie, wydrapiesz mi różę do cholery.
Róża? Róża? Zobacz, synu. Zobacz, synu. Takimi kur... różami moje życie jest usłane. Zobacz! Widzisz? Naprawdę, się, jak się rodziłem, to się nie spodziewałem, że takie wielkie szczęście mnie spotka.
Co, drapie, jakbyś tam pytał, co to to zielone, to to farba z szafki, nie mięso.
O. Farba z szafki? Tyle razy ci mówiłem, nie gotuj zupy pod tą szafką, bo jak gotujesz pod tą szafką, to ta, ta para wodna do góry leci, ta farba na tej szafce puchnie i się potem sypie do tego gara i żremy potem tę zupę z tą farbą olejną.
Pod szafką mam kuchenkę, to gdzie mam gotować, człowieku? Przecież tyle razy ja prosiłam ześrupać, ześrupać tę starą farbę, pomalować na nowo, to nie ma komu!
Pewnie ci, ci może żarówkę w przedpokoju wymienię. Co za roszczeniowa postawa, naprawdę, to... To przez takich jak ty ten kraj z torbami pójdzie.
To ja nie wiem, to może mama gotuj w łazience, będzie grzybowa.
A tobie co? Ruska mordo ty. Zupa matki nie smakuje?
Nie wiem, nie próbowałem, ze swojego talerza jem.
Patrz, jak się Ruski wyszczekał.
Hmm?
Zobacz, jak się wyszczekał.
Nasza sobaczka maleńka.
No, sobaczka. Zobaczysz, jak ta sobaczka przyjdzie i powie dzięki dawaj. Się zdziwisz.
E, słuchajcie, czujecie? Gaz się ulatnia.
No, pójdę zakręcić.
O, dobrze.
O, widzisz? Masz Putina. Żeś se dziecko wychowała.
Na wszelki wypadek w całym pionie zakręciłem.
O, dobrze.
No, i spokój. I Europa gazu mieć nie będzie. Idzie zima, pff, gazu nie ma. Winter is coming. A się wziął siedemnastego września, wycisnął. No nie mogę po prostu, nie mogę tego, nie mogę tego, nie mogę tego zdzierżyć. Nie, a ty też, to jest twoja wina wszystko. To jest wszystko twoja wina. Trzeba było nogi podkulić, zacisnąć i nie wypuścić. Do jakiegoś normalnego terminu, do jakiejś normalnej daty wytrzymać. jedenastego listopada, proszę bardzo, jaka piękna data.
Od września co ja jestem słonica? Przecież, przecież ja bym z buka urodziła!
A co urodziłaś? Co urodziłaś? Zobacz, co to z Bóg jest. Wącham, ruskiem daję, ruski z Bóg.
Lepszy z bok niż z bok.
A bo to wiesz? A bo to wiesz? W płaszczu z domu wieczorami wychodzi.
No zimno jest to w płaszczu chodzi, co ma na golasa biegać?
No ale płaszcz mam od ciebie, jeszcze są dystynkcje ormo.
Niech się dobrze nosi.
Tata?
No.
A ty jak umrzesz, to ciebie pochować czy spalić?
O.
A co? Źle wyglądam?
No szału nie ma.
Dobrze, skoro już przy tym jesteśmy, to gdyby się zdarzyło, że odejdę z tego świata, chociaż będę się do ostatka pazurami życia trzymał, odbiorę swoją czternastą emeryturę.
Aha.
To pa pazurów nie obcinaj.
Odbiorę! Ale gdyby się zdarzyło, to proszę mnie skremować
Czym?
kremem Nivea. Tym, czym siebie kremujesz.
A nie, to szkoda, ja cię smalcem posmaruję.
O, szkoda. A moje prochy proszę rozsypać na cmentarzu, bo mimo wszystko jestem tradycjonalistą.
Przy płocie?
Przy płocie tylko od wewnętrznej strony, żeby psy na mnie nie szczały.
Tata, to jak ty chcesz być spalony, to trzeba będzie ciebie porąbać, żeby ci się w piecyku zmieścił.
Co?
Nic nie trzeba rąbać. Wystarczy na ciepło pozaginać.
O.
No ale dziadka kazałeś rąbać.
No już tak wiesz.
O, bo to były pierwsze koty za płoty.
No już też.
Jeszcze nie było obcykane, jak to się robi. A teraz już wiadomo.
Ale to była Wigilia.
Aj, było!
A już też, już, już daj spokój, już daj spokój.
Było!
Podszedłeś go tym
Stary wiar...
Oj, przestańcie.
opłatkiem. dziewięćdziesiąt osiem lat, ależ ty kurde
No już.
Przestań, też już dałbyś spokój.
walczył. No.
No.
Się, się, Rusku jeden, się, się ma, matki czepiasz, dziadka czepiasz, co ty, o co ci chodzi? O co ci chodzi, powiedz? Co ty? Co ty za dywersję ruską tutaj siejesz?
Po,
Naprawdę.
po prostu za szybko nie stygnij.
Taka prośba jest, no bo ja nie wyrobię.
Już ty mnie, Rusku, zegniesz tak jak trzeba. Poskładasz mnie, żeby mnie do kominka wcisnąć. Ja już wiem, ja już cię znam. To jest matki krew. Moje geny się nie obroniły w tym egzemplarzu. Się wziął siedemnastego września, wycisnął, a jest tyle inne, tyle innych pięknych, patriotycznych dat. No nie wiem, jak, jak, jak jedenastego listopada, proszę bardzo, proszę, piękna, patriotyczna data. trzeciego maja, proszę bardzo, piękna, patriotyczna data, to nie!
Drugiego maja. O.
A co drugi?
Data wstąpienia Polski do Unii.
Aha, no to.
Chyba data wkroczenia gejów do Polski. Pierwszego września weszli Niemcy, siedemnastego Ruscy, a drugiego maja geje. Czarni, czerwoni i różowi. Naprawdę, dobrze, że mój, mój ojciec tego nie dożył. On zawsze powtarzał, najważniejsza w rodzinie jest tradycja.
Najważniejsza w rodzinie jest tradycja.
I miał rację. Jeszcze do tego ci wegetarianie. To już...
A co, wegetarianie? Że co?
No wegetarianie!
Ale że co?
No że, że wega... Jak można nie jeść mięsa?
No można normalnie.
No to tylko zboczeniec i... Może nie jeść mięsa.
A, a po co zabijać braci i siostry?
A.
A no tak, się naoglądałaś sióstr małp na, te, na telewizji i teraz ci się żal robi, nie?
Albo dziadka.
Źry.
Tato?
Hmm.
A jak to tak naprawdę z dziadkiem Staśkiem było?
Uuu.
No ale coś więcej powiesz?
Dziadek Stasiek to był prawdziwy bohater. Ułan w kampanii wrześniowej. Gdyby nie to, że trafił do niewoli, Niemcy by go żywcem nie wzięli.
No i co on tam w tej niewoli robił?
No co miał robić w niewoli?
No jak co robił?
No, no powiedz mu, tam pracował, nie?
No, no co? No pracował u tego, u Bauera.
U ba- no, u Bauera.
Co on tam z tym Bauerem robił?
No pracował.
Jak co robił? No pracował u niego i, i sabotował niemiecką gospodarkę.
Pluł do weków. Tych, co szły na front, tak? Zarażał front gruźlicą. I skoliozą tam, to mówili, że krzywy ten front był, coś tam się gieli. Kręgosłupy im się gięły, coś tam było tak.
Ledwo szli. Takie mieli krzywe kręgosłupy.
A, a co?
Wszyscy mieli krzywe kręgosłupy.
Tak.
Dzięki temu Żukow ich mógł podejść.
Kurde, pytam, bo ostatnio na strychu widziałem zdjęcie dziadka i chyba tego Bauera. No i jak tak się przyjrzałem, to dziadek nie niemiecką gospodarkę, tylko niemiecki przyrost naturalny sabotował.
Dziadek nienawidził Niemców.
I dlatego ich przytulał?
Nie przytulał, tylko dusił.
W samych gaciach?
Dosyć! Każdy ma prawo popełnić błąd.
Oczywiście każdy człowiek ma prawo, tak. I, i dziadek, i ojciec.
Czyli spokojnie mogę powiedzieć, że mam chłopaka.
Najważniejsza w rodzinie jest tradycja.